W punkcie wolne wnioski kończący swoją kadencję radnego Grzegorz Gregorowicz zaczął się żalić, jak to radni migają się od udziału w poczcie sztandarowym.
Mamy za sobą kolejne państwowotwórcze święta 3 maja i pojawił się coraz bardziej nawarstwiający się problem obsady pocztu sztandarowego. Proszę Państwa, proszę tego nie traktować jako wyrzut, ale przyjęliśmy zasadę, zresztą w każdej kadencji jednakową, że obowiązek patriotyczny obsady pocztu spoczywa na klubach w kolejności wielkości mandatów, czyli Wspólny Lubartów, Prawo Sprawiedliwość, Wspólnota Lubartowska, Platforma Obywatelska i ktokolwiek inny. Są możliwe roszady między nimi na zasadzie dobrowolnego dogadania, ale trzy osoby muszą być. I ja rozumiem, że proszę tego nie traktować jako wyrzut, ale po raz już drugi raz miałem kłopoty razem z biurem znalezienia chętnych. Proszę Państwa, no trochę to jest wstydliwe moim zdaniem. Byłem bliski, że ja pójdę, mimo że chodziłem 2 lata, a teraz stan kręgosłupa nie pozwala mi nosić, ale jak będzie taki numer, jeszcze raz, przepraszam, cudzysłów, w listopadzie, to no, trzy osoby muszą być. I proszę jakoś zastanowić się już wcześniej. Zbliża się święto Niepodległości 11 listopada i już trzeba myśleć, żeby no wszyscy wyjeżdżają. Ja rozumiem, ale obowiązek ponad wszystko. Dlatego proszę, taka trochę niezręczna sytuacja, ale namawianie się, żeby ktoś niósł sztandar miasta, którego chciało się dobrowolnie reprezentować, to jest trochę tak no, nie na miejscu.
To nie jest na miejscu. To słowa Gregorowicza do radnych, którzy razem z nim uchwalili sobie podwyżkę diet. Przypomnijmy, co wówczas obiecywano. Dzięki burmistrzowi Krzysztofowi Paśnikowi radni będą mieli większe diety. O sesji, która odbyła się 23 sierpnia, mało kto wiedział, bo burmistrz chciał, aby odbyła się ona w trybie nadzwyczajnym. To, co wydarzyło się tego dnia, z pewnością przejdzie do historii Lubartowa razem z tymi, którzy tylnymi drzwiami wprowadzili pod obrady najbardziej kontrowersyjną od kilkunastu lat uchwałę. Uchwałę o podwyżce diet. Na sesję, podczas której będzie procedowana uchwała przygotowana przez Grzegorza Gregorowicza, a dotycząca podwyżki diet, wybierało się wielu mieszkańców Lubartowa. Kilka osób zgłosiło przewodniczącemu Jackowi Tomasiakowi chęć zabrania głosu. Sesja, podczas której radni mieli głosować nad własnymi dietami, miała odbyć się w połowie września. Okazało się jednak, że diety zostały przegłosowane na sesji nadzwyczajnej i to dzięki decyzji burmistrza Lubartowa.
Chciałbym wnieść poprawkę do porządku obrad poprzez wprowadzenie Tekstu uchwały w wersji oryginalnej dotyczącej zwiększenia diet, którą złożyłem do Biura Rady 16 lipca, proszę Państwa, tego roku. Dlatego, proszę Państwa, jeszcze raz jak na wstępie, bardzo proszę o umieszczenie tego porządku obrad.
Gregorowicz złożył wniosek o uzupełnienie porządku obrad o uchwałę, która nie była pilna, nie przeciwdziałała klęskom żywiołowym czy zagrożeniom epidemiologicznym. Dodatkowym argumentem przeciwko wprowadzeniu uchwały dietetycznej do porządku obrad był fakt, że termin jej podjęcia upływa pod koniec września. Zerknijmy zatem, co uczynił burmistrz.
W związku z tym, że zgodnie z paragrafem 31 niestety do dzisiaj, mimo że wielokrotnie prosiłem, nie doczekałem się od obsługi prawnej tekstu jednolitego statutu, więc powołuję się na ten zapis, który jest na stronie Urzędu Miasta. Chciałem zapytać się wnioskodawcy sesji nadzwyczajnej, czy wyraża zgodę o uzupełnienie porządku obrad.
Nie przewidywałem w dzisiejszym porządku obrad tego punktu. W tym punkcie miały się znaleźć bardzo ważne rzeczy, które musimy zrealizować w tym miesiącu, jak również w następnych miesiącach. Wyrażam zgodę na rozszerzenie porządku obrad. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Decyzja burmistrza przyjęta została brawami radnego Marka Polichańczuka, Grzegorza Siwka, ale także Grzegorza Gregorowicza czy Jacka Tchórza. Zgoda na uzupełnienie porządku obrad o punkt niewymagający pilnego podjęcia uniemożliwił także odbycia debaty z publicznością.
Kwestia wysokości diet. No, ponad 100% wzrost, skok na kasę, proszę Państwa, nic nie zrobili, traktują to jako wynagrodzenie. To jedne z niewielu zarzutów. Ja tu mam całą listę, całą kwerendę kanału S, Wspólnoty Lubartowskiej i innych mediów. Spisałem sobie dwie kartki, proszę Państwa, pewnie one zginą zaraz gdzieś tam w koszu, ale gdzieś z pewnością o nich wrócę, jeśli będzie trzeba. Ale odnieśmy się do samej treści uchwały. Proszę Państwa, no co jest z tych zarzutów? Że podwyżka 100% nienotowana, po prostu jakby coś, co jest zupełnie dziwne i w ogóle nie pasuje do rzeczywistości. Żądają takich olbrzymich kokosów, że po prostu to powinno spowodować ostry sprzeciw społeczny, skutkujący czym? Referendum. I to robi przewodniczący Rady w asyście ludzi mało związanych, okazuje się, samorządem od strony reprezentacji w Radzie, mają przeciwko sobie przynajmniej 16. Że jeśli ma się zastrzeżenia, że my zmieniamy, jak, proszę Państwa, wysokość diety, to powiem tak, robimy to w oparciu o szacunek do faktów, do przepisów, do losu ludzi. I jeśli ja słyszę, że najpierw trzeba, proszę Państwa, coś zrobić, a potem podnieść diety, to znowu pytanie, a jaka jest struktura i sposób Dietowania, bo chciałem powiedzieć wynagrodzania, ale się ugryzłem w język, prawda? Dietowania rad. No właśnie taki, że z datą zwłoczną, to znaczy jak podnoszą mi dietę od 1 września załóżmy, to dopiero od 1 września ją mam. Więc jeśli okazuje się, że słyszę tezy, najpierw coś zróbmy, a potem ewentualnie podniesie, to pytanie, a kto ma to ocenić? No kto ma to ocenić? No jakieś ciało, rozumiem, skupione wokół tych, którzy jakby wszczęli tą kampanię nienawiści. I może za rok się zreflektuje i dadzą sygnał. Ludzie spoza struktur demokratycznych dadzą sygnał. No teraz chłopcy możecie podnieść. No to tak, podniesiemy sobie może za 3 lata i co się okaże? Że te diety wezmą ci, którzy przyjdą po nas i jeszcze nic nie zrobili.
To nie jest tak, że idziemy do polityki, żeby zarabiać pieniądze, ale tak jak powiedzieliście, no jest jakaś inwestycja czasu, naszej energii, czasami też emocji i być może ktoś, kto nie jest radnym, nie do końca wie też czasami, jak wygląda, prawda, praca radnego. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego i to jest oczywiste, że jedni poświęcają więcej czasu, drudzy mniej. Na pewno jest to dla nas też jakiś przyczynek do tego, bo też mieszkańcy różnie się wypowiadali, że być może jedni z nas powinni jeszcze więcej wysiłku wkładać, być może zaktywizować swoją pracę w terenie, bo na pewno są radni bardzo aktywni, którzy rzeczywiście spotykają się na co dzień z mieszkańcami i myślę, że są osoby, mamy też niektórzy z nas, być może dopiero zaczynamy, żeby tą aktywność zwiększyć. Z pewnością daje do myślenia to, że nie wszyscy mamy swoje dyżury, więc jeśli też rzeczywiście myślimy o podwyższeniu diet, być może jest to też jakaś dla niektórych z nas pomysł na to, żeby rzeczywiście wejść w regularne dyżury i żeby tutaj mieszkańcy też czuli się, że tu coś też z siebie dajemy. Idealnie byłoby, jak w demokracji greckiej, że no stać każdego i każdy jakby no ma ten czas, ma tą motywację, żeby zaangażować się w życie społeczne zupełnie bezinteresownie. Ja też po raz pierwszy brałam udział w wyborach samorządowych i powiem szczerze, no nie wiem jak było w innych klubach, ale to nie jest tak, że udało się tak bardzo łatwo sformować listy wyborcze w każdym okręgu i to nie jest tak, że tak bardzo każdy chce na tych listach być. Dużo czasu zajmuje zachęcenie osób, każdy ma swoje rodziny, każdy wie, że jest to jakaś inwestycja czasu, więc być może to, że akurat no, padło na nas, że my podnieśliśmy, że być może podniesiemy te diety, będzie jakąś tam zachętą w przyszłości dla innych radnych, dla innych osób, żeby no, aktywniej stanąć do wyborów, postarać się, żeby zdobyć głosy w swoich okręgach i przekonać do siebie. Zakładam, że z tego, co zrobimy i z tego, o czym teraz decydujemy, będą rozliczać nas nasi wyborcy i możemy chyba im to zostawić po prostu, czyli Przypuszczam, że prędzej czy później taki temat by po prostu się pojawił na Radzie, więc zamykamy go w tym momencie i dajmy po prostu szansę naszym wyborcom, żeby nas ocenili.
Zaczyna się nam mówić i wyborcom, że miasto musi zaciągnąć kredyt z winy radnych, bo chcą podnieść diety. Następnie jest to olbrzymia podwyżka, olbrzymie wydatki. Następnie zarzuca się, że w przyszłych wyborach, jeżeli podniesiemy diety, to będą szli ludzie do wyborów tylko ci, co mają złotówki w oczach. Naprawdę? Będą szli ludzie tacy, którzy chcą po prostu pracować dla miasta, a nie tylko ci, co mają złotówki w oczach.
No teraz, kiedy te diety zostaną podwyższone, to faktycznie ludzie będą się zabijali o funkcję radnego. Ale proszę zwrócić uwagę, że można było o tych naszych planach, przepraszam, nie naszych, waszych planach, radnym, mieszkańcom Lubartowa powiedzieć przed wyborami. Słuchajcie, idę na radnego, tam jest 500 zł, czy tam 600 zł, jeżeli się działa w dwóch komisjach. I ja chciałbym zaraz, przepraszam, zaraz po wyborach, jako pierwszy projekt uchwały, proszę Państwa, zgłoszony przez radnych, podkreślam, pierwszy projekt uchwały, zgłoszę wniosek i podwyższę sobie te diety. Trzeba było o tym powiedzieć tym mieszkańcom. I oni by wtedy zdecydowali, czy godzą się na tego typu rozwiązania, czy się nie godzą. Ponieważ, proszę Państwa, no jeżeli sytuacja jest taka, że ktoś kogoś oskarża o różnego rodzaju niecne rzeczy, a odmawia obywatelowi możliwości tego, żeby przyłączyć się do inicjatywy referendum, która będzie organizowana przez określone stowarzyszenie, no to przepraszam najmocniej. I to pada z tej mównicy, że jakim prawem ktoś ma prawo w ogóle popierać inicjatywę referendum. A ja bym chciał, żeby to referendum się odbyło, tak. Żeby mieszkańcy teraz, kiedy dzisiaj radni przegłosują sobie te podwyżki, żeby mieszkańcy wypowiedzieli się. Kurczę, mieli rację, idziemy, głosujemy przeciwko odwołaniu rady, ponieważ był to bardzo dobry pomysł i radni mieli rację i zagłosowali właściwie, nie ma sensu ich odwoływać. To, co nam obiecali przed wyborami, co planowali i co opisali w swoich programach wyborczych, to zrealizowali. Tylko w żadnym programie wyborczym, w żadnej ulotce nikt o tym nie wspominał. Nikt nie wspominał, że te podwyżki będą tak znaczące. Nikt nie wspominał o tym, że należy od razu, no prawie teraz o 100%, bo tam było 100%, teraz prawie o 100% dokonać tej regulacji. Kolejna rzecz, z którą się nie zgodzę, no to również, proszę Państwa, no radny Marek Polichańczuk przytoczył bardzo dużo, dużo, dużo zapisów z tego wyroku, który cytował, a zapomniał o najważniejszym wskazaniu, które sąd wskazał. On określił sąd w tym wyroku dokładnie, za co należy się ta rekompensata w postaci diety. Proszę zajrzeć do niego i przeczytam, jest dokładnie doprecyzowane, ale proszę również Zerknąć do tego, co ustalił również Wojewódzki Sąd Administracyjny, ale wcześniej, do którego to wyroku odwoływał się również sędzia w tym wyroku, który wprost wskazał, jak należy rozumieć dietę, czym ta dieta jest i takie prześmiewcze traktowanie dieta, przepraszam, wynagrodzenie, przepraszam, nie dieta, to wyraźnie zostało określone właśnie i tamten wyrok bezpośrednio odnosił się właśnie do diet. I on wprost wskazywał, że diety radnego nie należy utożsamiać z wynagrodzeniem pracowniczym, lecz zwrotem części wydatków ponoszonych przez radnych w związku z wykonywaniem mandatu radnego, a wcześniej wskazuje, w jakich wypadkach, jak to powinno być interpretowane i ten wyrok bardzo obszernie o tym mówi. Proszę Państwa, możemy mówić tak, no w innych gminach są inne wysokości diet, są wyższe diety, u nas są takie maluczkie, my chcemy je podwyższyć, znaczy wy chcecie je podwyższyć, ja będę głosował przeciwko tej uchwale, więc równajmy do tamtych. A z drugiej strony się mówi nie, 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 ktoś tutaj mówi nieprawdę, bo koszty będą nie takie, jak się podaje, nie wiem skąd ta kwota 3 milionów złotych, bo owszem była wymieniana kwota, ale 600 tysięcy złotych w przypadku pierwszej propozycji, dzisiaj jest to 450 tysięcy kosztów, więc o tych kosztach możemy realnie mówić, bo to jest ten realny koszt, który zostanie przeniesiony na budżet miasta za chwilę i ten koszt będzie musiał być z czegoś pokryty. I teraz tak, nie rozmawiamy o tym, z czego ten koszt zostanie pokryty, jak zostanie to zrealizowane, natomiast słyszę, że nie mamy na remonty dróg, nie mamy na różnego rodzaju inwestycje i proszę Państwa, pierwsza decyzja burmistrza tej kadencji to jest taka, żeby zaciągnąć kredyt i sfinansować pewnego rodzaju przedsięwzięcie. Tomasiak nie wiadomo czego chce, jest przeciwko całej Radzie, bo oni wystąpili z podwyżką diet i się czepia wszystkich nie wiadomo czego. Nie, moi drodzy, ja cały czas wskazuję. Jeżeli dokonuje się takich regulacji, to nie robi się po pierwsze takich regulacji o taką stawkę olbrzymią. Podkreślam, olbrzymią. W stosunku procentowym to jest drugie tyle diety. A jeżeli ktoś odnosi się do moich wypowiedzi i mówi, że radni powinni pokazać, co zrobili, wykazać się pewnymi rzeczami, podkreślić, dlaczego chcą tych podwyżek diet, no to proszę Państwa, ja przynajmniej idąc do tych wyborów i startując jednocześnie, tworząc pewien program wyborczy tego komitetu wyborczego, no wyraźnie zapisałem razem z tymi osobami, to było 29 osób, program był jednogłośnie przegłosowany, niech każdy odpowie za siebie, ale wyraźnie wskazałem w tym programie wyborczym po pierwsze obniżkę opłat za śmieci, po drugie zahamowanie wzrost cen wody i wzrost cen ciepła, po trzecie właśnie racjonalizację tych wydatków, jeżeli chodzi o wydatki, jeżeli chodzi o budżet miasta. I proszę Państwa, zwróćcie uwagę, co się dzieje. Jeżeli ktoś przejmuje władzę, jeżeli ktoś ma pomysł na miasto, no to powinien przedłożyć te propozycje i powinien za tymi propozycjami głosować, powinien je próbować przekonać pozostałych radnych do tego, żeby to zostało zrealizowane. A zobaczcie, co się stało. W miesiącu lutym nastąpiła podwyżka opłat za śmieci w przypadku budownictwa wielorodzinnego z 6 zł do 13 zł od osoby, od ponad 100%. W przypadku domków jednorodzinnych o 50%, licząc od kwoty bazowej, to mamy już 200% podwyżki, jeżeli chodzi o opłaty, jeżeli weźmiemy kwotę bazową sprzed 2 lat. W czerwcu zdrożała woda i ścieki. I tutaj również była podwyżka prawie 10%. Pamiętajmy, że ta podwyżka finalnie będzie 36% średnio w tych pierwszych 3 miesiącach. No i proszę Państwa, to co jeszcze być może Państwo nie wiedzą, ale jest to rozsyłane już do różnego rodzaju instytucji, że energia cieplna wzrasta o 16% z przedsiębiorstwa energetyki cieplnej. I teraz składam zapytanie sam do siebie i do osób, które z tego komitetu szły i też reprezentowały i reprezentują dzisiaj tych mieszkańców, którym pewne rzeczy zostały obiecane. A gdzie są uchwały, które pozwoliłyby na zniwelowanie tych skutków? A gdzie są uchwały, które powodowałyby, że to, co zostało obiecane, będzie dzisiaj realizowane? Za chwilę usłyszę taki oto głos, ale to jest organ wykonawczy, niech on to przedkłada, ale wcześniej usłyszałem, że uprawnienie do przedkładania projektów uchwał ma grupa co najmniej 3 radnych, 300 mieszkańców klubu lub ma to uprawnienie również burmistrz. Proszę zwrócić uwagę, że na tej przestrzeni czasu nie trafiły pod obrady żadne uchwały, ani jedna, z inicjatywy radnych samych, która by powodowała taki oto fakt, że moglibyśmy tym kieszeniom ulżyć. Pytam się, dlaczego to jest takie trudne?
Za podwyżką diet głosowali Jacek Bednarski, Robert Błaszczak, Teodor Czubacki, Ewa Grabek, Grzegorz Gregorowicz, Grzegorz Jaworski, Maria Kozak, Tomasz Krówczyński, Renata Mazur, Elżbieta Mizio, Beata Pasikowska, Marek Polichańczuk, Grzegorz Siwek, Jacek Tchórz, Andrzej Zieliński oraz Krzysztof Żyśko. Przeciw zagłosowali Wojciech Osiecki oraz Jacek Tomasiak. Od głosu wstrzymał się Jan Ściseł. Od tamtego głosowania minęły prawie 3 lata. Z zapowiedzi o tym, jak to radni będą pracować, zostały same zapowiedzi. Posłuchajmy jeszcze raz żalenia się na radnych podczas ostatniej sesji Gregorowicza.
Mamy za sobą kolejne państwowotwórcze święta 3 maja i pojawił się coraz bardziej Nawarstwiający się problem obsady pocztu sztandarowego. Proszę Państwa, proszę tego nie traktować jako wyrzut, ale przyjęliśmy zasadę, zresztą w każdej kadencji jednakową, że obowiązek patriotyczny obsady pocztu spoczywa na klubach w kolejności wielkości mandatów, czyli Wspólny Lubartów, Prawo Sprawiedliwość, Wspólnota Lubartowska, Platforma Obywatelska i ktokolwiek inny. Są możliwe roszady między nimi na zasadzie dobrowolnego dogadania, ale trzy osoby muszą być. I ja rozumiem, że proszę tego nie traktować jako wyrzut, ale po raz już drugi raz miałem kłopoty razem z biurem znalezienia chętnych. Proszę Państwa, no trochę to jest wstydliwe moim zdaniem. Byłem bliski, że ja pójdę, mimo że chodziłem 2 lata, a teraz stan kręgosłupa nie pozwala mi nosić, ale jak będzie taki numer, jeszcze raz, przepraszam, cudzysłów, w listopadzie, to no, trzy osoby muszą być. I proszę jakoś zastanowić się już wcześniej. Zbliża się Święto Niepodległości 11 listopada i już trzeba myśleć, żeby no wszyscy wyjeżdżają. Ja rozumiem, ale obowiązek ponad wszystko. Dlatego proszę, taka trochę niezręczna sytuacja, ale namawianie się, żeby ktoś niósł sztandar miasta, którego chciało się dobrowolnie reprezentować, to jest trochę tak no, nie na miejscu.
Podwyżki diet miały zmobilizować radnych do jeszcze większej pracy. Takie przynajmniej padały obietnice w 2019 roku, kiedy to ci, którzy mówili, że będą więcej pracować, chwilę później głosowali za podwyżką. Minęły już 3 lata od podwyżki, a ten, który przedłożył uchwałę o podwyżkach, gmi, że radni nie chcą uczestniczyć nawet w poczcie sztandarowym. Jak zatem widać, te pieniądze radnym się po prostu należały. Dla kanału S Bartosz Giza.